Kijańczuk po gali FEN 33. No niestety walka skończyła się ogromnym błędem sędziowskim, co tutaj nie ma co na ten temat dyskutować, tak szczerze.
No cieszę się, że też macie jakąś opinię, a nie tylko pytacie mnie, czy był błąd, czy nie było, bo ja już to chyba dałem swój upust o tym, co o tym myślę w klatce już, tak.
Nie spłynąłeś, bo to jest fakt. Od razu jak sędzia przerwał ten pojedynek, no to ty byłeś świadomy. Nie było tutaj absolutnie mowy o tym, że gdzieś prąd odcięło.
Nie było żadnej mowy o... Tam w ogóle nie było czystego duszenia, tak? Miałem rękę tutaj, miałem miejsce pod brodą, gdzie mogłem oddychać. Każdy mówi, trzeba zacząć walczyć z głową i tak dalej, więc jestem w pozycji, która mi nie zagraża. Gilotyna ma to do siebie, że tak naprawdę, jeżeli zawodnik duszący nie ma tego zapiętego dobrze i się szarpie, to naprawdę traci bardzo dużo sił. Pamiętam, Mamed kiedyś walczył z Sakurajem chyba, tak? Już nie pamiętam, kto tam kogoś trzymał, ale tam naprawdę było bardzo, bardzo dużo trzymane, tak? Koziorzębski z Krakowiakiem na KSW.
Walawski ostatnio na Fenie.
Tak, Koziorzębski z Krakowiakiem, to tam się, chyba tam były dwa takie duszenia, tam aż czekali, nie jestem pewien jak długo, ale bardzo długo, tak? Sędzia w ogóle tam nie sprawdził, nie podniósł ręki, nie krzyknął nic, nie zapytał. Byłem przytomny, zareagowałbym na to. Nie wiem, jak to w ogóle z boku wyglądało, ale na pewno tam nic nie było, żadnego kontaktu sędziego z zawodnikiem, tak? Podjął sędzia decyzję za mnie.
A powiedz, co powiedział ci sędzia właśnie po tym przerwaniu?
Nic. Nic.
A w jaki sposób było pytanie, wytłumaczenie tego przerwania, czy do takiej rozmowy w ogóle nie doszło?
Nie doszło, było tylko słowa uspokój się, uspokój się, uspokój się i tyle.
Rozmawiałeś z Jurasem tam, co wymieniliście ze sobą?
Znaczy ja zapytałem go po prostu tak obiektywnie, żeby powiedział, co tam się działo. Wiadomo, z jego strony ciężko obiektywnie ze mną, bo jesteśmy kolegami prywatnie, ale mówię, zaznaczyłem mu, żeby po prostu, czy faktycznie, czy już nie patrz na mnie, ale faktycznie coś tam, czy to był błąd. On powiedział, że to jest wielbłąd.
Będziesz dążył do szybkiego rewanżu z Marcinem?
Ja będę dążył do protestu, a nie do rewanżu przede wszystkim, tak? Ja tego tak na pewno nie zostawię. Oczywiście skonsultuję to z sędzią Bosackim, z którym się znam prywatnie, który mi kiedyś pomagał. Nie wiem, czy to oglądał na żywo, bo chyba wczoraj był w Rosji, tak? Ale zapytam go o pomysł w tej sprawie, tak? Nie wiem, ile protest kosztuje chyba 1000 euro. Spokojnie, damy radę. Ja tego tak nie zostawię, no bo rewanż mnie nie interesuje w tym względzie, że ta walka i tak będzie przegrana. Jeżeli nie będzie no contest, to nie wiem, czy ja będę będę miał satysfakcję z tego rewanżu, jeśli wygram go oczywiście. Mimo że to była porażka, tak mówmy się, to Rewanż tej porażki nie usunie, tak?
Powiedz, jakie to jest uczucie, kiedy przygotowujesz się do pojedynku, wkładasz w to sporo pracy i przez czyjś błąd zostaje ci zabrane możliwość wygrania tego pojedynku?
No to jest prawda, no to sędzia, no nie wiem, on tam się nie drapie po nodze, przerywając walkę, tylko on może niszczyć karierę komuś, tak? Umówmy się. Tutaj były wczoraj pytania, że to jest walka o być albo nie być, moje w Fenie, tak? A tu ktoś te być albo nie być decyduje za mnie, tak? No nie wiem, a to nie winię naprawdę federacji, ale to naprawdę trzeba coś z tym zrobić, bo te błędy już są na potęgę.
Rafał, Marcin Filipczak powiedział, że to duszenie było dopięte i gdyby sędzia nie przerwał, to i tak byś odklepał.
Nieprawda, a czy on był w mojej skórze? No oczywiście, że tam nie było takiego duszenia, żebym odklepał. Ciągnąłby dalej, ciągnąłby dalej i by puścił je, bo to byłoby bez sensu, bo by się wypompował, tak.
Mówisz, Rafał, o być albo nie być w Fenie. Rozmawiałeś już z Pawłem Jóźwiakiem?
Paweł też mówi, że tam, że zapytacie go sami, tak, nie będę mówić, co mi mówił, bo to prywatne było, ale no, też głównie mi uspokajał.
Odchodząc też od tematu tej bardzo kontrowersyjnej decyzji, jaki był twój plan na tą walkę?
Przeczekać go, tak, na spokojnie. Czułem tą walkę, panowałem nad tym, tak, były tam jakieś wymiany, trafiałem ja go, trafiałem on mnie, ale... Oj, ale... No, nic więcej nie mogę <laughs> powiedzieć, bo ta walka, nie wiem, kiedy została przerwana, ale za dużo ona nie potrwała.
Jasne. Dobra. Dzięki. Dzięki za rozmowę.
Dzięki.
Zaraz jeszcze jest jeszcze taka sprawa, że tak naprawdę mój kontrakt z Fenem się skończył w tym momencie. To była ostatnia walka w Fenie, więc no to takiej sytuacji to jest naprawdę, ja specjalnie nie podpisywałem nowego kontraktu przed tą walką, no bo nie chciałem negocjować kontraktu po przegranej walce z Marcinem Wójcikiem, ale tutaj mi <laughs> dostałem ekstra w prezencie, że tak powiem, porażkę do rekordu.
No i pytanie rodzi się samo.
I jeszcze moja pozycja negocjacyjna osłabła, tak? Ja zaryzykowałem, nie podpisując kontrakt, ale po prostu chciałem, ale też chciałem jakiejś takiej równej szansy na to, tak? Zobacz, no nie, naprawdę, no, skoro mówicie też, że był błąd, no naprawdę pytam też ludzi, też dostaję wiadomości, no tak musi być.
Dzięki.
Dziękujemy.